Witam Was wszystkich. Pojawiło się niedawno demo gry Mass Effect 3. Jak dla mnie jest to idealna okazja, żeby zwłaszcza pokazać tryb multiplayer, który będzie dużą nowością w serii. Singla tam wiadomo, że będzie, no, bądź jestem pewien, że będzie dużo lepszy i oczywiście będzie murowany kandydat do gry roku 2012, głównie ze względu na historię solową. No ale jest to taka gra, że naprawdę szkoda sobie spoilować nawet takim demem, tym bardziej, że jest sam początek pokazany. Więc na razie przejdziemy do tego, co nowe, tego, co no, kontrowersyjne trochę. Więc tak, pokażemy postacie. Wszystko się odbywa na tej samej zasadzie, co w singlu. Mamy 6 klas postaci, z czego te górne to są te główne klasy, czyli wiadomo, osobnik używający tej takiej mocy biotycznych, żołnierz, typ zwykły z giwerami, inżynier, osoba posługująca się technologią, zaś tutaj reszta to są jakieś ich mieszanki. I mamy zawsze 4 rasy do wyboru. W uniwersum Mass Effecta tak jest, że nie każda rasa nadaje się do każdej z tych klas. Tu sekundę dosłownie adeptem pograłem oraz żołnierzem. Niestety żołnierzem ze dwa razy próbowałem zacząć grę, ale skończyłem ją przed czasem, przez co mi nie naliczyło punktów doświadczenia. No zobaczmy sobie może na początek adepta. Więc tak po kolei. Tutaj możemy wybrać moce. Jest to standardowy taki rozwój jak w singlu. Mam tutaj jeden punkt, ale może go nie będę jeszcze wydawał. Więc jest tak, mamy 5 umiejętności. Dwie to są umiejętności pasywne zwiększające, jak widzicie, obrażenia. Drugie wytrzymałość. Zaś 3 to są umiejętności do używania czynnego. Za to odpowiadają 3 przyciski na padzie, bumper oraz przycisk Y. Dodatkowo możemy trochę zmieniać wygląd, to tam mniej ważne, uzbrojenie. To jest na tyle istotna rzecz w tej części, że każdy teraz rodzaj broni ma swoją wagę. Jeżeli przekroczymy, nie wiem, tutaj sobie coś dołożę, jeżeli przekroczymy połowę tego naszego obciążenia, to wtedy będzie widoczny taki defekt w postaci dłuższego odnawiania się umiejętności, co w przypadku tych klas, które nie są żołnierzami, no jest dość kluczowe. Dlatego tutaj sobie wezmę strzelbę i ciężki pistolet. Szybkość ładowania mocy mam dzięki temu plus 40, no i to mi na razie wystarczy. Tu jest taki sklep, możemy tutaj takie pakiety sobie wybrać. To wam może pokażę już w trakcie gry.
Chociaż to jest tu zaraz po prawo. Gdybyśmy mieli pieniądze, gdybyśmy rozwinęli bardziej postać, to byśmy mogli sobie wykupić takie ulepszenia. Użyłem trzech z nich. To u góry to jest po prostu wyrzutnia pocisków z jednym strzałem. Po lewo to jest dodatkowa amunicja. Na dole jest medi, że on się przydaje, kiedy zostaniemy powaleni, możemy sobie sami wstać. No i spróbujmy kogoś wyszukać. To są takie te miejscówki w różnych przestrzeniach kosmicznych. To jest kwestia jeszcze poziomu trudności oraz przeciwnika. Nie wszystko to jest dostępne w wersji demo. Jesteśmy już w lobby. Może wspomnę o powiązaniu z singlem. Już teraz jestem przekonany, że kampania w Mass Effectie 3 będzie analogiczna do tej z dwójki, przy czym nie będziemy po prostu zbierać zespołu, a floty wszystkich ras. No będzie się to sprowadzać do tego właśnie, że coś tam musimy dla kogoś zrobić zapewne i dostaniemy zapewnieni o wsparciu do walki ze żniwiarzami. No i właśnie to w ten sposób mniej więcej będzie się raczej odbywało. Dla konkretnych obszarów galaktyki będziemy musieli taki wskaźnik zapełnić i ponoć będzie można to zrobić, nie grając w żadne dodatkowe aplikacje jak ten tryb multi. Ale możliwe będzie szybsze zapełnienie takich wskaźników gotowości właśnie poprzez korzystanie z multiplayera. No trochę to szybciej przygotujemy poszczególne rejony galaktyki do walki. Tryb ten nie jest jakiś super dynamiczny, no wiadomo, że przecież Mass Effect jakby bardzo się nie starał, nigdy Gearsami nie będzie. No i się powoli zaczynam zastanawiać, czy nie jest tak, że wrzucono ten tryb multi po to, żeby wrzucić online passa do tej gry. Ale jak mówię, gram niedużo. Może się okazać, że na wyższych poziomach to będzie... Na wyższych poziomach, na innych mapach będzie to jakieś ciekawe wyzwanie i fajna alternatywa dla singla. No dobra, no i jesteśmy. Pierwsze parę fal to będzie po prostu zwykła walka, więc może gdzieś tam się ustawmy tutaj i wyczekujmy wrogów. W samej mechanice gry, no jak już widzieliście, sprint. On był, tam się włączał czasami w poprzednich wersjach, kiedy było jakby zagrożenie, byliśmy w trybie walki. Teraz jest to normalnie, umiemy taki przewrót zrobić. Oho.
Używamy standardowo mocy, ja mam akurat dwie. To jest tak zwana osobliwość. Bardzo też lubię tę falę uderzeniową, może ją zaraz użyję. A właśnie. I dodatkowo jeszcze taki atak wręcz mam mocniejszy trochę. W przypadku klas opierających się na broni palnej jest to ten tak zwany omni ostrze. Tutaj taka jakieś widzicie typowe jakieś uderzenie adepta. Możemy korzystać z drabin, oczywiście system osłon jest standardowo już. Oraz takie przejścia dynamiczne w stylu Gearsów właśnie. No, cały czas ta gra jakoś ewoluuje. Jeżeli zaś chodzi o sam system rozwoju, to nie ma tak jak w poprzedniej części uproszczonego, że ulepszamy poszczególne umiejętności i na samym końcu możemy sobie wybrać między dwiema wykluczającymi się opcjami. Teraz tak, po trzech ulepszeniach mamy po kolei kolejne trzy, tym razem już z wyborami. To są opcje często wykluczające się, no wiadomo, najbardziej standardowym przykładem jest czy pójść w obrażenia, czy wytrzymałość. System życia przypomina trochę gry z cyklu Halo. Głównie te ostatnie. Czyli ma ostatnie i pierwsze w sumie. No, mamy energię tarczy, która się odnawia, oraz życie. Jeżeli chodzi o samo strzelanie, jest trochę fajniej niż w przypadku poprzednich części, choć nie jest to aż taki skok jak z jedynki na dwójkę.
Some good work down there. Enemy is regrouping. Time to reload.
Czuć bardziej siłę strzałów. BioWare coraz bardziej robi z tego grę akcji, nie zapominając, żeby gdzieś tam w tle ta mechanika RPGowa działała. Dobrze, mamy teraz. Teraz mamy coś zrobić. Mamy na to minutę. Aha, cel zlikwidować, zdaje się.
Active target. Get a move on.
Gdzież on jest? Tego typu zadania akurat jeszcze nie miałem. Aha, kolejny celem. Zazwyczaj to jest hakowanie jakichś terminali, czy to paru po kolei, czy jednego takiego jakiegoś mocniejszego. Użyjmy mocy.
Oho.
Confirmed. Target down. Last high-value target spotted. Take him down.
I ostatni. Bardzo szybko mi się odnawiają te umiejętności, ponieważ mam tylko dwie bronie. W przypadku takiego właśnie adepta, którym gram, jest to bardzo przydatne. Oho.
Targets are cleared. Excellent work.
Dostajemy za to tutaj kredyty. Zarówno za wykonanie misji, jak i za czas. Im szybciej to zrobimy, tym więcej.
Outstanding work. Enemy is still active.
Dostajemy różne medale z bonusami za wykonywanie. No jest to oczywiście standard obecnie w grach z multiplayerem. Nasze postacie awansują osobno, zaś nasz ogólny jakby poziom to jest suma poziomów naszych postaci wszystkich. Pojawiają się tutaj przeciwnicy tacy, którzy nie wiem oczywiście, czy są w singlu, ale wiem, że ich nie było w poprzednich częściach, na przykład osobnicy z tarczami. Albo tutaj tacy używający zasłony dymnej. Tu macie osobnika z tarczą, oczywiście najlepiej jest go zajść z dwóch stron. Zaś ta zasłona dymna sprawia, że nie możemy nikogo nacelować, żeby użyć specjalnych umiejętności. Mam tutaj dość mało życia. Muszę się zdać na tarczę. Witam Was wszystkich. Pojawiło się niedawno demo gry Mass Effect 3. Jak dla mnie jest to idealna okazja, żeby zwłaszcza pokazać tryb multiplayer, który będzie dużą nowością w serii. Singla tam wiadomo, że będzie, no, bądź jestem pewien, że... Witam Was wszystkich. Pojawiło się niedawno demo gry Mass Effect 3. Jak dla mnie jest to idealna okazja, żeby zwłaszcza pokazać tryb multiplayer, który będzie dużą nowością w serii. Singla tam wiadomo, że będzie, no, bądź jestem pewien, że...
Witam Was wszystkich. Pojawiło się niedawno demo gry Mass Effect 3. Jak dla mnie jest to idealna okazja, żeby zwłaszcza pokazać tryb multiplayer, który będzie dużą nowością w serii. Singla tam wiadomo, że będzie, no, bądź jestem pewien, że... Witam Was wszystkich. Pojawiło się niedawno demo gry Mass Effect 3. Jak dla mnie jest to idealna okazja, żeby zwłaszcza pokazać tryb multiplayer, który będzie dużą nowością w serii. Singla tam wiadomo, że będzie, no, bądź jestem pewien, że... Witam Was wszystkich. Pojawiło się niedawno demo gry Mass Effect 3. Jak dla mnie jest to idealna okazja, żeby zwłaszcza pokazać tryb multiplayer, który będzie dużą nowością w serii. Singla tam wiadomo, że będzie, no, bądź jestem pewien, że...